Serdecznie witam widzowie, jest dzisiaj ze mną Koralowski.
Siema, siema, byku, siema, siema.
No i słuchajcie, i dzisiaj generalnie będziemy sobie cisnęli Bedwarsy. Dużo osób mnie prosiło o Bedwarsy, tutaj Koralowski akurat mega ogarnia Bedwarsy, także mam nadzieję, że pomoże mi w wygranej, że razem wygramy tą arenkę. Ja z tego co pamiętam, to generalnie tutaj się trzeba pobudować na środek, tak? To jest twoja taktyka, czy jakaś inna?
Wiesz co, ja już u sąsiada jestem.
U sąsiada już jesteś? Jakim cudem? Nie, dobra, idę z tobą, idę z tobą. O chłopie, to jest...
Ja spadłem!
Wow, ratunku!
Leci do nas sąsiad, dawaj!
O stary, nie!
Dobra, bijemy go, bijemy go, może uda się, może się uda.
Czy ty żyjesz? Nie, nie.
Co jest?
Koralowski, co ty zrobiłeś? Co? Czemu przez ciebie przegraliśmy? Powiedz mi.
Nie wiem, nie wiem, jak to się w ogóle stało. Sąsiad do nas przyleciał. Nie, wiesz co?
Czemu łóżka nie obudowałeś?
No, nie wiem. Obudujesz łóżko? To ja polecę do niego.
Obudować łóżko? Wiesz co, ja mogę wełną obudować łóżko. Nie wiem, czy to dobra taktyka jest, ale let's go.
Da radę, da radę, starczy.
Starczy? No dobra, słuchaj, to ja lecę na diamenty w takim razie. Wow.
Dobra, gicik, gicik, gicik. Ja lecę do sąsiada. Sąsiad na całe szczęście nas zignorował, ale bedę ma odstawionego, dobra? Chcesz rozwalić łóżko, to dawaj, wbijaj się, wbijaj się.
Dobra, idę z tobą, idę z tobą. Idę, stary, z tobą, ale widzę, że tutaj taki speed building robisz.
No normalnie.
Stary, ej, dobra, w ogóle on nas nie widzi, on totalnie nas nie widzi. Czekaj, szkło jest.
Co jest? Masz wełnę, masz wełnę? Dawaj szybko.
Mam wełnę.
Albo dobra.
O stary, nie!
Nie!
Żyję!
Co jest, co zrobił chłop?
Żyję, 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 żyję! Byku, byku!
Dobra, git. No nie, ja spadłem.
Dawaj, dawaj, stary!
Rozwalasz?
Ich jest dwóch, ich jest... A, stary, ratunku!
Dawaj, bigo.
Czy mam TNT? Stary, ja jeszcze szczerze totalnie nic nie mam. Jedyne co mam to 6 sztabek żelaza. Ale dobra, wydaje mi się, że możemy do nich pójść, co? Co ty na to?
Dobra, dawaj, dawaj, leć, ja mam TNT, chodź, chodź.
Dobra, dobra, idę. Mam 16 bloków, do nas nikt nie idzie, więc spoko. No i dobra, let's go, Koral.
Oni tam bitwę mają, ty, co jest? Czy może żółty go pokona, może nawet nie będzie trzeba nic rozwalać? Dobra, dawaj, dawaj. Nie ma, ty po prostu spadli, dobra, git.
Dobra.
Lecimy do żółtych.
Dobra, ja mam 3 wełny zostały mi, ale dobra, jest żółty, widzę żółtego. Co to będzie, co to...
Damy radę.
Nie, dobra, ej, nie ma go, to ta... Aha, tu jest, dobra, widzę go. 4 diamenty, stary, mam. Odstawię te diaksy.
Ty, ano? Dobra, dawaj, on cię goni, on cię goni. Lecę go, zabiję go.
Dawaj, idę z tobą, idę z tobą, idę z tobą.
Zabijam go.
W ogóle zielony tu jest.
Co jest?
Dobra, wyrzuciłem go, wyrzuciłem go.
Jest git. Dobra, dawaj, dawaj, lecimy. Budujemy się.
Dobra, idziemy, idziemy na żółtych. O stary, zniszczyli nam łóżko!
O nie! Co jest?
Dobra, dobra, trzeba to przetrwać.
No właśnie, co jest? Dobra, dawaj. Nie wiem, czy warto ryzykować. Ryzykujemy?
Ja myślę, że tak.
Co?
No nie!
Bijemy go!
Spadłem! Powiem ci, Koral, że ogarniam tą mapę. To jest chyba jakiś remaster mapy, która kiedyś była, bo ja w Bedwars nie grałem jakieś 3 lata. <laughs>
Wiesz co, być może, bo ja pamiętam, że była taka mapa, tylko ona inaczej się chyba nazywała. Ale to z Hypixel.
Tak, coś z miastem też właśnie było, ale dobra, wiesz co? Ja pójdę po diamenty może od razu, to będzie jakaś inna taka taktyka. Łóżko widzę, że obudowałeś.
Dobra, dobra. Ale tak, rzeczywiście ta mapa była. Pamiętasz, takie budyneczki były, ty, do diamentów.
Tak, ale to było takie wielkie, były takie wielkie budynki, po których też mogłeś biegać.
A no racja, racja, dobra. Lecę do sąsiada.
Dobra, dasz radę, czy mam z tobą iść?
No, nie wiem, byku, nie wiem, byku. Spróbuję, spróbuję.
Dobra, próbuj, a ja już jestem na diamentach, także pierwsze diaksy mamy.
No to kozacko.
Pierwsze dwa diamenty. Dobra, widzę ciebie, widzę ciebie. Wiesz co, kupię może coś z tych diamentów.
Aż dwa, co jest?
Dobra, kup, kup, prota.
Prota, mam dwa diaksy, dobra, więc protection, okej.
Git zbroję. Ja biję żółtego.
Żółtego, czy mam wbić do żółtych?
Zielony, zielony, sorry, zielony. My jesteśmy żółci.
O stary, ktoś TNT tutaj rzucił.
No. No właśnie, ja rzucam, rzucam, rzucam. To może się uda, może się uda.
Dobra, jest łóżko, jest łóżko, zniszczyłem.
Kozacko, dobra. Bij ich, bij ich.
Dobra, dawaj zielonego, dawaj zielonego jeszcze.
No, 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 no.
Okej, stary, jest, udało się.
Kozacko.
Sztos, dobra, teraz tylko pytanie, czy idziemy dalej? No o nie, oni endstone już mają. Kurczę, endstone już niebiescy mają, ale widzę, że diamentów totalnie, totalnie nie zbierają, więc to będzie nasza taka rola na tych Bedwarsach. I jeszcze może, stary, po nasze diamenty pójść.
Nasza taktyka najlepsza. Tylko wiesz co, aqua mogą się za chwilę nas budować. Ja bym się wrócił lepiej i poszedł na aqua.
Dobra, a masz jakieś bloki? Masz bloki, dobra, to zbuduj sobie schody.
Mam, mam, trzymaj byku.
O, sztos, dzięki bardzo. Jak ty tak dużo rzeczy ogarniasz na raz?
Kozacko.
Nie ogarniam tego. <laughs>
Dobra, aqua się budują, ty jak oni mają dobrze beda obudowanego, a my tak słabiutko. Dobra, obuduję naszego beda lepiej.
Dobra, obuduj beda, ja pójdę po diamenty, bo widzę, że tutaj kolejne diaksy będą. Ile ich będzie? I mów mi, stary, co kupywać, bo ja totalnie nie pamiętam.
A ile masz?
5 diamentów.
5 diamentów, Boże, jakie bogactwo. Dawaj sharpnessa.
Mówisz?
Miecz, miecz, miecz.
Mieczyk, dobra, weźmy sobie mieczyk. I został mi jeden diament. Czy może trapa kupię, co?
Prot, tak, trap, tylko tam masz teraz 3 trapy, co nie? Bo jak ty tak dawno grałeś, IC trap kup, IC trap.
Dobra, i trap. Dobra, mam, ale masz TNT w razie co?
I się buduje. Mam i to dużo TNT na luzie starczy, spokojnie, na Allegro były na promocji.
Dobra, dobra. Oni nas nie widzą, totalnie nas nie widzą, tam nikogo nie ma chyba.
No dosłownie. Ludzie, tu nikogo przecież nie ma, wylatujemy.
Dobra, mamy łóżko, mamy kolejne łóżko.
Kozacko.
Idziemy teraz, stary, do... Czekaj, tu też jest zniszczone chyba, tak mi się wydaje.
Ty, rzeczywiście.
Ej, oni wracają, oni tutaj są.
Dawaj, dawaj, bijemy ich, bijemy ich. Tylko, dobra, git. Co jest, ich rozwalimy?
O stary, 6 HP ma, 6 HP ma, 1 HP.
Dobra, bijemy, bijemy.
Dobra, jest.
Kozacko.
Jest dobrze, jest dobrze, odkładam sobie... Ej, mogę teraz sobie zbrojkę kupić. Czy jak kupię zbrojkę, to ona będzie na zawsze?
Ej, tak, tak, jak zginiesz nawet to będzie, tylko miecz znika, kiedy zginiesz. Dobra, strzelę go, zaraz strzelę go, biorę coś firebola.
O stary, ej, zrzucił mnie. Nie, nie zrzucił mnie, nie zrzucił mnie.
Co jest, co jest?
Idzie do ciebie. Dobra, idę, stary, jakiś cheater to jest chyba.
Dobra, zabity. Cheater? Ej, rzeczywiście, jak on się budował w ogóle, co jest?
O nie!
Zostali nam naprawdę 4 teamy są na arenie, to my jesteśmy jednym z nich, to 3 jeszcze do rozwalenia.
Tylko trzech. Tylko trzy teamy. No nie.
Tylko 3. Ale 2 już rozwaliliśmy, zobacz jaki progres w ogóle.
To jest dobrze, ale widzę, że szarzy zbierają, stary, cały czas... Czekaj, okej, spadł. Ale szarzy zbierają cały czas emeraldy, więc oni mogą mieć coś lepszego niż my.
To oni coś knują, ty, możliwe.
A powiedz mi, mam znowu 5 diamentów. Co możemy kupić za 5 diamentów?
Wiesz co, zbrojkę. Kupuj zbrojkę.
Zbrojkę. Dobra, dobra, mamy kolejną zbroję w takim razie. Okej, widzę, że generalnie ta zbroja, tak jak mówiłeś, jest permanentna, więc to jest spoko.
No i kozacko.
Wiesz co, nie wiem, czy na środek się tędy budować, czy odpuścić.
Dawaj, budujemy się, budujemy się. Tędy się buduje.
Dobra, ja trochę to wolniej od ciebie robię, bo ty jakieś speed bridgingi robisz, ja takich rzeczy nie potrafię.
No bo to jest takie, wiesz, pro games, pro games.
Niestety.
Dawaj, szary tu jest, zbijemy go, klepiemy go.
Czy jest szary? Jest szary? Dawaj go, dawaj go. Ej, on przebiegł tam.
No, no, no.
On przebiegł tam, dawaj go. Dawaj, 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 stary.
Dawaj, bo teraz będzie szedł, on teraz będzie szedł. Musimy go lecieć szybko dobić.
Jaki chłop? Ej, naokoło wszędzie leci.
No właśnie, dawaj, z dwóch stron go bierzemy, z dwóch stron.
Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on uciekł?
Tu jest, tu jest.
Aha, tędy poszedł. Czyli on zrobi kółko takie.
No właśnie, co za typ, jeszcze nam emeraldy całe zabrał, lecę do niego.
Dobra, dawaj stary do niego. Ja tutaj spróbuję się też przedostać. Oby nam tylko łóżka nikt nie zniszczył, bo tak trochę biegamy. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. W sensie, no nie, stary, spadłem. Nie, jest git, jest git, jest git, jest git.
Co jest? Git? Ja szaremu chyba rozwalę tego beda. Ty, rozwalę beda szaremu.
No co ty? Jak ty to zrobiłeś?
Co jest?
Nie mieli obudowane?
Nie ma beda, chłop.
O, stary!
No nie chce przy nas.
O nie. Ja skaczę, ja skaczę.
Dobra, zabiłem się. Szary tutaj drugi do nas przyszedł.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Dobra, uciekł, uciekł, uciekł.
Jest szary, jest szary, stary, cały czas.
Co jest? Dobra, to czekaj, zbierzemy coś i go zastrzelimy normalnie.
To powiem ci tylko tak, generalnie zostali nam tylko niebiescy do zniszczenia i szarzy.
Damy radę, damy radę.
I on mieczyk wyrzucił.
Serio?
Co jest?
Może jest tak pro, że nie potrzebuje, albo to jest haker.
Dobra, słuchaj, ja idę na niego, widzę, że... Wow, to może być final runda. O stary, to jest cheater, rzeczywiście, chyba jakiś cheater, serio.
Koniec.
Dobra, jest, mam go, mam go.
Kozak.
Jest szary. Dobra, lecimy dalej i widzę, że szary też biega. O nie, stary, on do mnie idzie. A nie, to ty, to ty.
Serio? A to ja, to ja, to ja, to ja.
<laughs>
No ucieka, uciekł, zwiał nam z wszystkim, lecimy do niego.
On chyba u siebie jest, ale widzę, że też niebiescy, zobacz, oni tam nic za bardzo jeszcze chyba tak konkretnego nie mają, chyba że mają obsydian. To już wtedy jest słabo.
No właśnie. No to wtedy mamy najgorzej, co nie? Obsydian to jest najgorsze, co możesz spotkać na Minecraft Bedwars.
Idziesz ze mną?
Idę, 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 klepiemy go.
Dawaj stary, dawaj stary. On diaksowy już jest!
Jak? Jakim cudem? To ile on tych emeraldów musiał zbierać? Dobra, sklepaliśmy.
Jest, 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 jest!
Kozacko. Mam 5 emeraldów.
Dobra, niebiescy nam tylko zostali. Czy to jest niebieski? Nie, to ty chyba jesteś.
Ja jestem za tobą.
Ej, to na środku jest niebieski, stary.
Ty rzeczywiście, dobra.
Idziemy na niego?
Wiesz co, ja bym poleciał do jego bazy. Albo dobra, przyszedł, przyszedł, czekaj, czekaj.
Dobra, bo on coś tak knuje, tak mi się wydaje. O właśnie!
Wow, fireball!
Dobra, let's go z nim, let's go, let's go, let's go!
Let's go!
O stary, co jest? Ale on odrzuca. Dobra, mamy go, mamy go.
Dobra. No, no, no.
Idziemy na jego bazę, tak?
No, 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 lecimy do niego bazy. Tylko szybciutko, czekaj, budujemy się, no, no. Ale ci powiem, że ty to ogarniasz te Bedwarsy, tak dawno nie grałeś.
Dobra. Mówisz? Nie, nie tak bardzo jak ty.
Wiesz co, ale ja mam 3 fireballe. I patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Trzy firebole. O stary, co ty zrobiłeś?
Jakie akcje na Minecraft Bedwars.
Niepotrzebnie tak zrobiłeś.
Co jest? Dobra, zwie, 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 zwie. Zwiałem mu. Stary, on nie ogarnia w ogóle, co się dzieje.
O stary, spadłem, ale głupio. Znaczy dawaj, dawaj, dokończaj to, stary.
Dobra, lecimy, lecimy.
Nie wiem, zabiją mnie chyba.
O nie!
Oj, oj, oj.
Nie, kaplica jest!
No nie. O.
Kurczę, prawie. Dobra, tym razem musi nam się udać.
No.
Jest to kolejna arena, także taka sama.
Musi się udać, byku, nie ma nawet szans, żeby się nie udało. Mamy takie doświadczenie już.
Musimy tylko, wiesz co? Musimy, wiesz tylko co? Musimy bardziej kontrolować łóżko.
Racja, masz rację. Więc dobra, to będziemy też... Teraz będziemy pilnować łóżka i na pewno się uda.
Ty rozumiem, że taktyka znowu taka sama, czyli lecisz do nich.
Spróbuję, spróbuję.
No nie, jaki mistrzu. Dobra, mam nadzieję, że to nie są jakieś VIP albo może jakiś youtuber, bo to by było trochę słabe, bo wiadomo, że oni są lepsi niż my. Ale no...
Dobra, obudowuję łóżko wełną, wełną.
O stary, czerwony, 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 nie ma łóżka ubudowane. Co jest?
Serio?
Tak, jeden stary wyszedł z gry. Co jest? Co jest?
To jest w ogóle co odwala.
Dobra, idę na czerwonego. Stary, zobacz, zniszczyłem łóżko.
No widzę, widzę.
Wow.
Dobra, bigo, bigo.
Dobra, jest git. Czerwonych już nie ma, czerwonych już nie ma.
Kozacko.
Ja bym poszedł, stary, na niebieskich, wiesz? Bo oni tak nie do końca wiedzą, że my tutaj możemy pójść z tej strony. Co ty na to?
Dobra, to jest bardzo dobry pomysł. Zbiorę TNT przy okazji.
Idziesz ze mną?
Idę, idę, tylko TNT zbiorę.
Dobra, masz jakieś bloki? Bo ja mam tylko 10 bloków jeszcze.
Trzymaj, przyniosę ci bloki. Dostawa bloków elegancka. Dostawa bloków.
Okej, tylko pamiętaj, że ja wolno buduję. Dobra, tam będzie jakaś bitka, stary, masz TNT?
Już idę, zbiorę właśnie drugie. Jedno mi starczy.
Dobra, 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 stary, bo oni tam mają bitkę niezłą, więc myślę, że nie będzie problemu, że zniszczę łóżka.
Dobra, dobra, to jest dobry plan.
Okej, ja mogę, stary, skakać tutaj już.
Czekaj, czekaj, już idę, już lecę. Mam dwa TNT aż, co jest? Tylko oni mają szkło chyba, wiesz? A szkła nie rozwalimy TNT. Pod wełną.
No ale szkło chyba możesz ręką rozwalić, nie?
Niby tak, dobra. Daję TNT, dawaj, dawaj, wbijamy się, wbijamy się, bijemy go!
Dobra. Okej, o nie, stary, endstone'a mają!
Co jest? Dobra, stawiam drugie, stawiam drugie.
Nie, stary, zrzuciłeś mnie! <laughs>
Co jest? Ale dobra, nie! Nie dało się niestety.
Nie dało się łóżka zniszczyć. Najlepiej chyba protection, nie? Tak mi się wydaje.
Tak, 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 tak zdecydowanie.
Protection i co jeszcze możemy zabrać? No mam 3 diamenty. Masz jakiegoś diamenta?
Niestety, niestety nie mam.
Dobra, dobra, trudno. Ja wezmę tylko bloki i możemy lecieć, stary. Ja myślę, że możemy lecieć. Znaczy, wiesz co, obawiam się, że oni już mogą mieć coś lepszego. Nie wiem, czy to się uda. No ale let's go, let's go. Ja lecę już. Nie ma ich chyba generalnie w bazie.
Dobra, git, git.
Nie, są, dobra, są. Jest, nie, czekaj, bo oni walczą z zielonymi. Więc możemy to wykorzystać bardzo fajnie.
Przy okazji zielonych rozwalimy. Dobra. Idą do ciebie.
O stary, o stary. Wow, co jest? Nie mogę go w ogóle uderzyć.
Co jest? Ty rzeczywiście.
Nie mogłem go uderzyć.
No niestety chyba się nie uda nam tak szybko ich rozwalić.
Znaczy, podejrzewam, że to są jacyś cheaterzy, bo bardzo często na Hypixelu tak jest. W sensie tak było 3 lata temu, jak to nagrywałem, to nie wiem jak teraz.
Dalej jest. Nic się nie zmieniło.
Ale patrz, jacy oni są mocni, generalnie patrz, cały czas napierają na nich zieloni i tutaj... No nie, no nie, no, no nie, patrz stary, patrz stary. Idzie do mnie, idzie do mnie.
Idzie?
Znaczy nie, teraz już nie, teraz już nie, ale widzę, że...
Dobra, dobra.
Ma dziwny nick generalnie, 1737. Co jest?
Dobra, dostał, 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 dostał.
Patrz teraz, patrz teraz.
Nie, on nie spadnie.
O.
Kurczę.
On jest przygotowany na to. Idzie do ciebie, uważaj, idzie do ciebie. Lecę tam. Dasz radę?
Wow, stary, jest, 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 jest.
Dobra, kozacko.
Pół serduszka mam, pół serduszka.
Co jest? Jaki fart w ogóle?
Nie, wiesz co, tutaj trzeba chyba TNT po prostu kupić. 4 golda to kosztuje. Idę do nich, idę do nich, bo zdenerwowali mnie.
Zdenerwowali, dobra, to atakujemy.
Tak, ale patrz, on już na nas czeka tutaj. Ja mam bardzo mało HP, idziesz?
Idę, idę, lecę.
Kurczę, o nie! Stary, ratuj!
Dawaj, dawaj.
Dobra, idę. Co jest?
Co jest?
Zrzucił mnie. Jeszcze w locie go uderzę.
A co za typ?
Nie, prawie. Aj.
On na sobu zrzucił taki tak naraz.
Słuchaj, wiesz, jak ktoś ma makro, to jest normalne, że potrafi nas zrzucić w ten sposób. Ja myślę, że to cały pakiet cheatów był.
Idzie, idzie, dobra, niech idzie. Co jest?
Dobra, poleciał, poleciał, dawaj, stary.
Dobra, kozak. Kozak.
Znaczy nie mamy TNT, nie?
Jedno mam, jedno mam, ale jedno nie starczy chyba.
Dobra, może się uda, może się uda. Okej, niebieski widzę, że spadł, bo ja już jestem u nich, ja już u nich jestem.
Dobra, to lecę.
W ogóle biali do nich też idą.
Ja też idę mostem. Co jest?
Co jest, stary? Ej, w ogóle nie mogłem go uderzyć.
Jaki typ? Jaki typ ty mnie też bije, tak?
No bo zobacz, zostali tylko niebiescy i biali. Biali widzę, że tak samo jak my próbują cały czas atakować tych niebieskich. No cheaterzy jak nic, naprawdę, ten jeden chociażby. Oni mają odkryte łóżko chyba, wiesz?
I pójdźmy na środek. Na serio? No to lecimy. Ja pójdę na środek, to może jakieś emeraldy zgarnę.
O stary! Dawaj, dawaj, dawaj!
Lecę.
O nie, nie spadłem, spadłem. Prawie mieli odkryte łóżko, bo tam było szkło i... Aj, nie udało się.
Mam dużo diamentów, jak chcesz możesz kupić ulepszenia.
Tak, a one gdzieś tutaj leżą, czy nie?
Już rzucam ci, już rzucam ci.
O stary, leci w ogóle niebieski na ciebie.
Nam. Serio? Co jest typem? Dobra, rzuciłem go.
Stary, no... Podejrzewam, że to cheater jak nic, naprawdę. Ja wiem, że jak ktoś jest gorszy ode mnie, to ja zawsze, zawsze mówię, że cheater, ale no...
Też tak mam.
Kurczę, no. Nie chce mi się wierzyć, że nie.
Ale to jest taki syndrom chyba youtuberów.
Tak, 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 tak jest. Kurde, Maniac Miner kupiłem, no dobra, niech będzie.
Dobra.
<laughs>
Maniak Miner, dobra rzecz, no co ty. Jeszcze trapa kupię.
A czy mamy jakoś tak dobrze łóżko chociażby obudowane? Bo...
Jest dobrze, jest dobrze. I teraz patrz, pokażę ci, czekaj, kupię to. Pokażę ci teraz kozak rzecz, zobacz. Jak oni teraz rozwalają, to się zmieniło od 3 lat. Teraz jest taki trap, który specjalnie spowalnia rozwalanie łóżka.
No.
I nam rozwalają łóżko 3 razy wolniej, co pomyśl.
No co ty, ej, kozacko.
Ale ci powiem, że wszyscy na nich fokusa robią, cała mapa.
Tak, cała mapa jest sfokusowana, biali cały czas na nich też lecą, a nie możemy ich generalnie dobić jakoś tutaj. Patrz, on już czeka, on już czeka.
No właśnie, jakim cudem, jak oni to robią?
Kurczę, to ten cheater akurat. Nie, dobra, nie, ja się cofam.
Czekaj, czekaj, może się uda, może się uda. Ktoś idzie do nas.
O nie. Kurczę.
Cofamy się?
Nie, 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 stary, dobra.
Dobra.
<gasps> O, spadłem.
Zrzucił cię. Mnie też zrzucił, no nie.
No nie.
A gdzie się te gwiazdki patrzy?
Wiesz co, jak piszesz coś na czacie, to obok niku masz.
<laughs> Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że napisałem. <laughs> Dobra, ja ci zostawiam jedno złoto, ja sobie biorę bloki i powiedz mi, do nich się budujemy?
Tak, tak, budujemy ze sąsiada.
Dobra, do sąsiada, czyli możemy pójść, to są diamenty. Ale dziwna mapa.
Uważaj, uważaj!
Kurde, ten czerwony tu jest.
No właśnie.
Dobra, idę. O stary, prawie mnie... Nie, zrzucił mnie, zrzucił mnie. A czy mamy jakieś łóżko obudowane?
Mamy, w miarę mamy, w miarę mamy.
O nie, on niszczy łóżko!
Nie! Dobra, biję go, biję go.
Co jest? Co jest? O nie, stary, to powiem ci, to powiem tak, będzie ciężko, bo już jest przegrane. <laughs> Tak mi się wydaje.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze mamy szansę.
Nie, idzie do nas, idzie do nas.
Dobra, bijemy go, bijemy go.
Jesteś?
Jestem, jestem. Rzucę mu firebola.
Okej, fajnie, spadł, spadł.
Padł.
To co, idziemy do nich?
Mamy czas. Wiesz co, ja bym nie szedł, bezpiecznie będzie zostać w bazie.
W bazie? No co ty gadasz? Słuchaj, lecimy do nich.
Dobra, lecę.
Oni łóżka nie mają obudowane. Spadłem sam, spadłem sam.
O nie, o nie.
<laughs> Dobra, obserwuję cię.
Dobra. Dobra, obserwujesz.
Obserwuję cię.
Spróbuję, spróbuję, może się uda.
Okej, stary, bo oni nie mają łóżka obudowane. Pod tobą jest, nie wiem, czy tak mogę mówić.
No o nie!
O nie, ale fejle dzisiaj.
Bardzo niefartowne areny.
Co mam wam powiedzieć? Chcieliście Bedwarsy, więc macie Bedwarsy. Ja mówiłem, że nie jestem mistrzem, takim jak kiedyś na Bedwarsach, no ale tutaj Koralowy też trafił na noba, czyli mnie, więc no ciężko było z takim nobem w drużynie wygrać.
Nieprawda, nieprawda, byłeś bardzo dobrym graczem. Jeśli byście w ogóle chcieli, to u mnie na kanale są odcinki z Bedwars, to też sobie możecie spojrzeć.
Prawda, słuchajcie. Tak, możecie do właśnie Koralowego wbić na kanał, macie link w opisie i no i w karcie oczywiście. No i co? I widzimy się dzisiaj o 19 na live, no i codziennie o 10 na odcinkach. Także ja jestem Koshi, był dzisiaj Koralowy. Siemka!
Siema, siema.